Przestępstwo obrazy uczuć religijnych. Kto obraża uczucia religijne innych osób, znieważając publicznie przedmiot czci religijnej lub miejsce przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch.
Na czym polega przestępstwo obrazy uczuć religijnych z artykułu sto dziewięćdziesiąt sześć Kodeksu Karnego?
Przestępstwo to polega na obrazie uczuć religijnych innych osób poprzez znieważenie przedmiotu czci religijnej bądź miejsca, które jest przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych. Za przedmiot czci religijnej uznaje się na przykład takie przedmioty jak różaniec, hostia, krzyż. Przykładem obrazy uczuć religijnych może być na przykład zniszczenie przedmiotu czci religijnej, uszkodzenie go, czy na przykład zniszczenie miejsca, które jest właśnie przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych.
Czy przestępstwo obrazy uczuć religijnych może być popełnione także w internecie?
Oczywiście tutaj jasno orzecznictwo chociażby wskazuje na to, że internet jest jak najbardziej tą przestrzenią, którą uznaje się za, za przestrzeń publiczną. Takie działania jak rozpowszechnianie, tworzenie jakichś grafik, które zawierają jakieś na przykład wulgarne treści związane z przedmiotem czci religijnej, czyli na przykład z figurami e, świętych, z obrazami, jak najbardziej e, wypełnia znamiona tego właśnie przestępstwa.
Jakich zatem kar mogą się spodziewać przestępcy, którzy dokonują obrazy uczuć religijnych?
Za to przestępstwo obrazy uczuć religijnych grozi kara grzywny, ograniczenia wolności czy nawet pozbawienia wolności do lat dwóch.